Witajcie moi mili, ruszamy sobie z kolejnym odcinkiem gry Dead Space. Mam nadzieję, że tym razem dźwięk się nagra, nie będzie odpalał się automute ani nic. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów i ciebie też. I ciebie też. I ciebie tam z tyłu też pozdrawiam. Pozdrawiam was wszystkich, pamiętajcie, wszystkich. Wszystkich bez wyjątku, nawet tych, którzy mnie nie oglądają. Pozdrawiam was, pamiętajcie. Obserwuję i pozdrawiam. I żeby nie było żadnego dzwonu zaraz, to po prostu sobie odpalimy, zobaczymy. Więc mówię wam tak. Tutaj tak, tutaj niby też tak. Zrobimy jeszcze jedną akcję taką i no i pokazuje, że nagrywa dźwięk, więc jak nie nagra, to dupa. W skrócie to dupa. Dobra, szkoda, że nie ma jakiegoś podglądu, kurczę, żeby zobaczyć. Dobra, mniejsza z tym, idziemy, jedziemy, jedziemy. What the fuck, znowu? Gdzie muszę jechać? Do góry, dobra. To mi się podoba. Dalej. Cyk, do góry. Więc tak, ogląda się poprzedni odcinek jest bez dźwięków, podkład muzyczny jakiś tam wam wrzuciłem, taki trochę creepy, creepy, ale to nie jest to. Powiem wam, że to nie jest to, co dźwięki z gry, więc uwierzcie mi, dźwięki z gry to jest to. Tu? Ale ja tu byłem. Ale tu byłem przecież. Kurczę, czy ja tu coś pominąłem? Czy tu może jakaś sterownia jest? No dziadyki, dziadyki. Ach, tu wiem co było, tu było pozamykane wszystko. Tu przekierowali, no i tu się tam otwarły drzwi. O fuck, pojebało ich. Wiecie co, może przeładujmy sobie wszystkie bronie. Dobra, miejmy nadzieję, że będzie ok. Mam iść prosto, no to ja pójdę tutaj. O, magazyn. O, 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 o. Kredyty. Kredyty, super. Elegancko. Coś tu jeszcze znajdę? Nie.
Ogólnie nie wiem, znaczy wiem, bo słyszę, ale nasza postać zaczyna właśnie głosy słyszeć, cholera jasna. Dosłownie jakbym w tego grał. W Hellblade'a. Kutwa. Coś tak trochę bezpiecznie to wygląda. Kutwa. No bo niebezpiecznie chciałem powiedzieć. Winda towarowa, ładowność 3 tony. 3 tony, albo 2600. O Boże, to już nie jest takie przyjazne jak to poprzednie. O kurde. Bynajmniej nie jest tutaj zbyt wesoło.
Isaac, you're going to have to cross the ship exterior to reach the ADS cannon. Problem is, we're still getting bombarded by asteroids. Look for cover or you'll get
Dobra, nagrywało się. To super.
torn to pieces.
Dobra. Muszę uważać, bo on coś tu mówi o osłonie. Ja pierdolę. Widzę już tlen. Super. Chyba wyskoczymy z orbit. Wolałbym nie lubię tej strefy antygrawitacyjnej. Znaczy nie Gravity Zero. No to jest...
Entering vacuum.
No właśnie.
Entering zero gravity.
Obawiam się, że...
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
<laughs> Leć, no poleć. <laughs> Ja pierdzielę. Dobre, dobre, to było dobre.
Entering vacuum.
To było piękne. Ciekawe, czemu
Entering zero gravity.
mnie tam wysadziło w kosmos.
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
<laughs> O co tu chodzi? Ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Może skakać mam?
Entering vacuum.
Ja nie mam pojęcia, co mam zrobić.
Entering zero gravity.
Chyba mam iść tu.
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
Hej! Jeszcze mam pomachał na koniec. Ja nie mam pojęcia, co mam zrobić. Dobrze, że tutaj nie ma czegoś takiego jak pochłanianie, tak jak w Hellblade'zie, bo teraz bym był chyba cały czarny już.
Entering vacuum. Entering zero gravity. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
Aha.
Ale to co? A co tu się wyrabia? Bo nie rozumiem za bardzo, co są meteoryty pizgają? Tu? Chyba go ocaliłem. Chyba ta. Biegnij! Biegnij, Connor! Biegnij przed siebie! Biegnij! Jesteś blisko już. Otwieraj drzwi.
Exiting zero gravity.
No, super. Mi się te drzwi teraz zamkną, bo tlen mi się zaraz skończy. Aha, czyli tu jest to miejsce, gdzie będziemy chyba strzelać w asteroidy, tak? Dobrze pamiętam?
That's it, Isaac. You're in the pit. The cannon's a mass driver, so it should punch through anything flying at us.
Aha.
Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by, and we're dead. I think I've almost got the system repaired. Buy me a little more time.
No, może nie będzie tak źle. Dosyć sporo w Apexa graliśmy, więc mamy w miarę szybkie ruchy. Ups. Tam, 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 tam. Ciekawe, ile tego tu jest. Dobra. Spójność kadłuba ogólnie jest spora, więc prawdopodobnie możemy trochę pozwolić się uszkodzić. Chociaż wiadomo, wolałbym tego nie robić.
Just one more minute, and it should be fully operational.
A dziwne, nie? Że nagle teraz zaczęły one spadać, nie? A nie jak tam biegaliśmy po tym całym... Jeden mnie pizgnął. Nie zdążyłem do góry podnieść myszki, wiecie? Ale to mniejsza z tym, nie? Drugi mnie pizgnął. Trzeci mnie pizgnął. A mi pizgają. Jednak to nie ma znaczenia szybkość celowania.
I've almost got this thing fixed.
Just a little bit longer.
No, wiesz co, proponowałem ci trochę to szybciej, bo gdyby nie to, że mi się przegrzewał, to byłoby prościej, wiesz? Więc tylko spamował szybkość ruchu. Dwa mi jebły. Gdzie jeszcze? Jeszcze ostatni chyba. I tu jeszcze. I tu. Ja pierdzielę, jeszcze lecą.
Automated tracking system enabled.
Jest. No dobra, udało się. Mamy.
Nice shooting, Isaac. Auto-targeting is now online and clearing a path to safe orbit. As soon as we're clear, I'll engage the autopilot again. Head to the tram station, and I'll meet you there when I'm done.
Rubinowy półprzewodnik. Zobaczcie, coś nowego. Zachowaj cel, zachowaj grę oczywiście. Akceptuj. Tak. Powiem wam szczerze, że mam stracha, że mi się znowu spierdzieli. No kurczę, no nie pokazuje, że miało być źle, no. Nie wiem jak ja to ostatnio zrobiłem, no nie mam pojęcia. Dobra, mniejsza z tym już. To był ostatni raz, kiedy już zerkałem. Fajnie, że to samo już, a patrz jaki aimbot pieprzony. Patrzcie, to normalnie... A więcej tych dział jest, dobra. Ogólnie wydaje mi się, że teraz nie powinno nam strzelać meteoryty.
Entering zero gravity.
To powinno być spoko. Fuck you, bitch. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Przeładuj. Przeładuj. Mhm. Najśmieszniejsze w tym jest to, że mi się zaraz tlen skończy. To jest najgorsze. Że ja muszę bardzo szybko biec, bo zasób tlenu mam bardzo mały. No właśnie, Isaac już powoli wydaje te swoje okrzyki braku tlenu. A ja mu to pomogę, bo patrzcie, bo tutaj jest zbiornik z tlenem. Cyk. No. Widzieliście? Nikt by nie pomyślał, że taki dobry ze mnie chłopak jest. Ocaliłem mu życie jak zwykle.
Exiting zero gravity.
Dobra, idziemy prosto przed siebie.
Exiting vacuum.
Wychodzimy. No ale teraz tym faktem, że automatycznie nam namierza te...
Wait!
Kurwa jebana.
Isaac Hammond. You're not going to believe this. Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff. We're not going to have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it.
Pocałuj się w dupę.
Head to medical. It should have everything you need.
Wystraszyłaś mnie.
End.
Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
Pierdolę. Nie mogła mnie nie wystraszyć? Skubana, to było celowe. To był celowy zabieg. Niech ją, kurde, wydyma jakiś potwór. Do medycznego, czyli teraz ta wielka brama się chyba otwarła. I po co to zrobiłem? Przełączysz się? O ty kutwa menda. Tam już byłem. Nie, no gdzie indziej muszę iść. To jest zamknięte cały czas. Co to jest? What the fuck, co to było? Co ja zabiłem? Jak? Chodząca głowa? Gdzie? Co się wyrabia? Zabiłem to? Co to jest? Co to kurde jest, się pytam. Gdzie to jest? Co to są za kutafiksy? Wolę zapisać. Ale co to jest? Ja pierdzielę, to mnie prawie zżarło, zobaczcie to. Jeden pasek zdrowia mi pochłonęło. I najgorsze jest to, że to nic mi nie daje. Uj, naboi nie mam? Nie, mam full naładowane. Ale wydaje mi się, że naboi nie mam. Muszę jechać chyba na dół. Na pierwszy poziom. Tak mi się bynajmniej wydaje. Nigdzie nie ma opisanego pierwszy, drugi, co dokąd prowadzi. Więc wydaje mi się, że chodzi o pierwszy poziom. Medyczny poziom, ale tak śmiesznie trochę, nie? Medyczny poziom na samym dole. Na samym dole, no w sumie na samym dole powinna być kostnica, ale to mniejsza z tym.
Nie dzieje się zbyt ciekawie. Tu? Nie. Wybacz, ale muszę jechać wyżej. I chwała. Na tym pierwszym właśnie to powiem, o właśnie, tu jest nie ładowność, tylko nie wiem jak się nazywa. Ładownia. O, ładownia. Na pierwszym poziomie była ładownia przecież. O, tutaj muszę iść. Nic? Oho, tutaj. Okej, no to mogę iść w sumie. Tylko szkoda. Dobrze widziałem? Dobrze widziałem. Skąd się tu kredyty wzięły? Mniejsza z tym. Do stacji kolejki. Aha, wracamy. Magazyn. Odpalmy sobie magazyn. Sprawdzimy w ogóle, co mamy przy sobie. Strzelba energetyczna. Energetyczna. Pobudzające. Tam jakieś gówno pewnie. Ale mam dużo tego. Złoty półprzewodnik sprzedaj. Mały sprzedaj, mały sprzedaj, rubinowy sprzedaj. Energia plazmowa do piły plazmowej nie. Stelaże zostają, pocisk pulsacyjny sprzedaj. Ja mam piłę plazmową. Pistolet linowy, laser stykowy i piła plazmowa. Kutwa, sprzedałem sobie broń. Dobra, mniejsza z tym. Średni sprzedaj. Zostawmy sobie jeden. Kupmy sobie. Mam 50 tysięcy, ale w sejfie mam przecież energię plazmową. No właśnie. Weźmy sobie jeden. Dobra, mamy 25, tych mam stelaży linowym tylko dwa. Stelaże linowe weźmy sobie. Powinno nam starczyć. Możemy sobie kupić rozpruwacz. Nie, to nie, no mi się wydaje, że na tych chyba trzech broniach skończymy. Węzeł mocy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na tych broniach chyba skończymy, co mamy na tych trzech. Chyba że naprawdę będę miał duży zasób pieniędzy, to wtedy wybierzemy sobie jakąś czwartą broń. Spierdzielaj, głupia dzido.
O ty frajero. Ja pierdzielę. Dobrze, że się odwróciłem. Bo to by było nie lada wyzwanie, jakbym dostał takiego kosaka między plecy. Ja pierdziu. Tą grę pojebało, żeby mnie tak straszyć jeszcze w nocy. Kurczę, człowiek ma tylko czas w nocy nagrywać, to jeszcze go w nocy straszyć. Pedałki, no. Dobra, to chyba wszystko mamy podniesione, więc nie ma sensu się tutaj chyba dłużej zagłębiać. Przeładujmy sobie po prostu i spadamy stąd. Piąty rozdział bodajże, nie? Piąty? Czwarty, tak. Czyli piąty. Czyli to będziemy w medycznym, czyli gdzieś pewno na końcu statku. Tak, zapiszmy sobie, bo te dwie baby mnie trochę tak przeraziły. Jeszcze nigdy się w życiu kobiety nie bałem, ale te to naprawdę robią dobrą robotę. No, dobrze, takich pielęgniarek nie ma, bo w sumie, kurczę, jakby tak popatrzeć na dzisiejszą opiekę medyczną, bo to chyba pełno takich pielęgniarek byśmy znaleźli. Tutaj mi się nie podoba fakt, że jest ciemno jak w dupie.
Shit.
Jebana.
Isaac, I can smell the contaminated air from here. It's spreading faster than I expected. I'm trying to isolate it, but it's not going to buy us much time. We have to get that thing off this ship. The chemicals you need are in the chemistry lab. I'll hack the door for you when you get there.
Zauważcie, że to jest miejsce, jesteśmy w tym miejscu chyba drugi raz już. To jest miejsce, gdzie zdobyliśmy moc kinetyczną i tych zwłok ani niczego nie ma. Więc to jest takie trochę harde, bym powiedział.
You can't stand in the way of God's plan, the natural order. Are you blind like the rest?
He?